Opowiem wam o jednej historii, która wydarzyła się w moim życiu. Kiedyś normalnie oglądałam z mamą film Dziecko. Co może być z tym złego? Ale to dziecko było zabójstwem. Potem teraz mi się ciągle śni. Odkąd pamiętam, ciągle nam ktoś puka i przychodzi nam jakieś dziecko, a my odmawiamy, dajemy i nie chcemy tych dzieci, bo to może być akurat to dziecko, więc I teraz ciągle mi się to brzmi w głowie, bo to jest coraz dziwniejsze. Może to jest coraz dziwniejsze.
Dlaczego? Jaki eating? Poproszę po angielsku.
Znowu przyszło. O nie.
A po angielsku?
Przyszło.
Aha, ale powiedz po angielsku.
A mamy nie ma, jest tylko mój brat. Jutro wam resztę powiem, bo nie wiem, co mam robić. O Boże, boję się. Dobra, ja idę pod koc, a wy chodźcie. Jestem już pod kocem. Przyniosłem koc. Jestem pod kocem. Bo trudno mi to opisać. Jestem pod kocem i nie wiem, jak mi to opisać. Dobra, zobaczymy się jutro, jeżeli przeżyję.